Hej kochani, na wstępie chciałabym powiedzieć, że jestem jeszcze troszeczkę chora, więc wybaczcie dziwne brzmienie mojego głosu i to jeżeli będę troszeczkę pochrząkiwać albo pochlipywać w międzyczasie. Ale przechodząc do sedna, dzisiejszy filmik będzie to taki mój mały plebiscyt na idealną pomadkę nude, czyli chciałabym Wam opowiedzieć o pomadkach nude, które ja posiadam. Jedną z pierwszych pomadek, które kupiłam po bardzo, bardzo długim czasie używania jedynie błyszczyków, była to pomadka, która troszeczkę podpada pod kategorię nude, chociaż nie do końca. Mianowicie jest to pomadka z Miss Sporty, ta już znana Wam doskonale w kolorku zero dwadzieścia Striptease, czyli ta wyglądająca tak. Jest to taki perłowy nude, nie jest to taki nude klasyczny. Pomadka ma perłowe wykończenie. E, tutaj na, na łapce prezentuje się w ten sposób. I tak, ja na początku byłam z niej generalnie bardzo zadowolona, nie wydawała mi się tępa, wręcz przeciwnie, wydawała mi się kremowa. Po pewnym czasie dopiero doszłam do tego, że ona jednak wcale taka kremowa nie jest. Ale ponieważ jest to pomadka za osiem złotych, więc nie, nie można spodziewać się cudów po takim produkcie. Przy e, błyszczyku sprawdza się całkiem nieźle, no ale ja w dalszym ciągu chciałam e, jakby pomadki takiej klasycznej, e, nude typowej, matowej, w sensie o kremowym wykoń- wykończeniu, a nie z jakimiś drobinkami, dlatego też e, postanowiłam nabyć następną. I kolejną pomadką, którą sobie zakupiłam, była to pomadka z Manhattanu w odcieniu pięćdziesiąt trzy G. To jest pomadka z serii Intense Moisture and Gloss. Um, I ona wygląda w ten sposób. Ja jej naprawdę bardzo, <laughs> bardzo dużo zużyłam, jak widzicie. I powiem Wam, że ja byłam tą pomadką naprawdę zachwycona. Wydawało mi się, że znalazłam swój idealny nude. Ona jest tutaj. Jednakże po filmiku Madzi, która powiedziała, że wyczuwa w tej pomadce bardzo dużą ilość tak jakby pudru, jakby była, nie wiem, źle zmielona albo jakby ktoś do niej mąki dosypał, ja sprawdziłam swoją i wcześniej nie zwróciłam na to uwagi, a faktycznie ta pomadka taka jest. Ona nadaje piękny błysk, pięknie się błyszczy, usta są tak, jakbyśmy je pokryły od razu błyszczykiem. Kolor ma też boski, no ale niestety ta pudrowość taka jej, czyli jak zrobimy tak ustami, to czujemy takie małe ziarenka. Faktycznie to nie jest nic fajnego, ale yy, i tak bardzo dużo z tej pomadki zużyłam i nie żałuję, że ją kupiłam. Kolejną pomadką, e, którą nabyłam, a w zasadzie mam z wymiany e, z Kasią Śpioszkiem, którą pozdrawiam teraz serdecznie, to jest pomadka z Gosha. Sławny e, Darling sto trzydzieści cztery.
I tutaj tak samo jak mówiłam od samego początku, to jest pomadka dla bardzo, bardzo idealnych, dla idealnych ust po prostu. E, dlatego, że ta pomadka niestety ma tendencję do tego, żeby podkreślać wszelkie niedoskonałości, suche skórki, zagłębienia, wszystko po prostu. No i niestety e, ona też jest taka troszeczkę, przynajmniej w moim mniemaniu, wysuszająca, dlatego e, lubię ją, kolor ma piękny, ale bez błyszczyka nie jestem w stanie jej używać. E, I też e, no nie jest idealną pomadką nude, nie tego szukałam. E, pomimo, że była taka osławiona na YouTubie, ma swoje minusy, ale kolor naprawdę cudowny i e, bardzo, bardzo mi się podoba. E, no i tutaj e, kres moich poszukiwań, jeśli chodzi o pomadki nude, e, to były pomadki z N Y X-a. Ja tak przypuszczałam, że pomadka z N Y X-a będzie idealnym rozwiązaniem, ale one w dalszym ciągu nie były dla mnie takie łatwo dostępne. Idealną okazją do nabycia tych pomadek była wymiana z Ksenią, którą też teraz pozdrawiam. Wychodzi na to, że wszystkie pomadki prawie mam zdobyczne, no tak jakoś jest. I e, ja mam tutaj dwie pomadki. E, Jedną zostawiłam sobie na drugie miejsce i o niej powiem Wam najpierw. E, Jest to kolorek Echo, to jest numer pięćset dziesięć, jak widzicie jego używam już mniej, tylko dlatego, że jest on po prostu ciemny. Widzicie, to jest taki brązik tutaj, on nawet z tych wszystkich swatchy, które mam zrobione na ręce, najbardziej jest widoczny. Jest to po prostu kolorek do bardzo, bardzo opalonej, ciemnej karnacji wręcz. Dlatego też czasami fajnie wygląda, a czasami nie. Moją idealną pomadką nude w tym momencie i nie, nie powiem na razie, że ever, bo ciężko mi mówić o takich sądach, ale e, mam nadzieję, że, że ever, <laughs> żebym już nie musiała szukać. Moją idealną pomadką na chwilę obecną e, jest numerek pięćset dwadzieścia dwa e, Cersei. Ja tak to czytam, jak to się pisze, będziecie mieć tutaj na dole i również na moim blogu, na którego też Was zapraszam, na którym będą e, zdjęcia wszystkich swatchy i też taka bardziej rozbudowana e, jakby treść, jeśli chodzi o, o ten filmik. To jest po prostu kolor, gdzie tu swatcha zrobić? Może tu. To jest po prostu mój idealny nude. On jest tutaj, tutaj obok Echo. Idealnie jakby zgrał się z moją karnacją. Dodatkowo pomadki z N Y X-a jak dla mnie są super kremowe. Usłyszałam ostatnio opinię, że nie wszystkim pasują, co troszeczkę mnie zdziwiło, ale wiadomo, ile ludzi, tyle opinii. Dla mnie ona jest super kremowa, ma idealny kolor i jak mi się skończy, że na pewno zakupię sobie następną, bo na chwilę obecną uważam, że jest to mój naprawdę idealny kolor nude. Ja, tak jak Wam już wielokrotnie podkreślałam, E, Dużo mówię, dużo ruszam, dużo ruszam buzią i ani błyszczyki, ani pomadki nie utrzymują się na moich ustach zbyt długo, więc żadna z tych pomadek nie jestem Wam w stanie określić, jaką ma trwałość. Ale dla mnie też nie jest to kluczowy element, bo dla mnie nie jest problemem, żeby mieć taką pomadkę gdzieś w kosmetyczce, w torebce i po prostu w razie potrzeby nanieść ewentualne poprawki. Także to jest pięć pomadek nude, które ja posiadam, które wpasują, wpasowują się w tą kategorię i o których właśnie był ten filmik. Napiszcie, jakie wy macie e, wasze ulubione pomadki nude, jeżeli w ogóle takowe lubicie, bo nie wszyscy lubią. Dla mnie to było po prostu e, jakby taki za punkt honoru i bardzo chciałam mieć swoją kochaną pomadkę nude, ponieważ ona pasuje tak naprawdę do każdego makijażu. Tak więc napiszcie mi o swoich e, ulubionych pomadkach nude e, i pozdrawiam Was w dniu dzisiejszym. Mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmiku.